Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z sera i szynki. Potrzebować będziemy 10 deko szynki, szynkę pokroję w kosteczkę, 15 deko sera żółtego, również pokroję w kosteczkę. Ja mam 3 ogórki kiszone, duże ogórki, mogą być konserwowe, szczypiorek, 3 jajka, 1 papryka, 3 łyżki kukurydzy, 3 łyżki majonezu, 1 łyżkę musztardy, sól i pieprz. I składniki sałatki kroję w kosteczkę. Składniki sałatki już mam pokrojone. Przekładamy do miseczki. Wszystko pokroiłam w kosteczkę. Sałatkę wymieszamy, doprawimy. Jest to kolorowa sałatka, idealna na święta wielkanocne i tak na różne uroczystości. Dodajemy kukurydzę, aby było bardziej kolorowo. Doprawiamy solą i pieprzem. Dodajemy musztardę i majonez. I sałatkę dokładnie należy pomieszać. I mamy sałatkę gotową. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Sałatka z szynki i sera żółtego.